Ale to i tak umywa się przede wszystkim do Bożego objawienia. Wszystkie katolickie, ortodoksyjne i tradycyjne nauki, ponieważ jeżeli ktoś chce być katolikiem, to nie może być nietradycyjnym katolikiem, bo to jest wtedy samo zaprzeczenie. Każdy katolik jest ze swojej natury tradycjonalistą, a to z racji tego, że tradycja jest źródłem wiary Kościoła, więc jeżeli ktoś mówi, że on nie jest tradycjonalistą, to on tak naprawdę przyznaje wprost, że jest protestantem, bo protestanci, jego bracia w wierze też odrzucają tradycję. Musisz być posłuszny przekazowi Kościoła wszystkich wieków, a będziesz zbawiony. To jest prosty przekaz katolickiej nauki. Jak poznasz, który przekaz jest prawdziwy? Poprzez rozum i badanie źródeł wiary. Święty Paweł mówi, badajcie duchy, czy są z Boga, czy z nie. A więc jeżeli rozumowo poznasz na podstawie jakichś źródeł wiary i tego, co Kościół głosił zawsze, że to jest dobre, to to przyjmuj. Jeżeli rozpoznasz, że to jest sprzeczne z tym przekazem Kościoła, który był głoszony od wieków, który mamy w dogmatach, masz obowiązek to odrzucać i to będzie prawdziwą miłością i posłuszeństwem wobec Pana Boga i Jego Kościoła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Czym jest katolickie posłuszeństwo, które po raz kolejny zostało zdeformowane przez te tak zwane posoborowie? Odpowiedzmy sobie na to pytanie, przeciwstawiając przede wszystkim, czym nie jest katolickie posłuszeństwo. Katolickie posłuszeństwo nigdy nie jest ślepym posłuszeństwem, gdyż taką postawę i tego typu wciskanie ludziom jakiegoś kitu na siłę pod pretekstem tego, że nie jesteś posłuszny Kościołowi, Pan Jezus gani następującymi słowami. Ślepy przewodnik ślepych. Jeżeli ty nie potrafisz wyargumentować, wyartykułować jakiejś prawdy wiary, to znaczy, że ona nie jest prawdziwa, a więc sam jesteś ślepy i zamiast prowadzić innych prostą drogą do zbawienia, to prowadzisz ich do zguby. I właśnie dlatego, że posoborowie nie ma racji. Modernizm tak naprawdę nie dość, że pustoszy sam siebie, pustoszy dusze ludzkie i pustoszy Kościół, to jeszcze próbuje za tym spustoszeniem pociągnąć za sobą innych pod pretekstem posłuszeństwa. Zaznaczmy sobie przede wszystkim ten fakt, że posłuszeństwo katolickie jest rozumnym posłuszeństwem. Jeżeli twój rozum, poparty wiarą, poparty źródłami naszej wiary, mówi ci, że Komunia Święta na rękę, praktyka heretyków protestanckich, praktyka heretyków ariańskich nie jest dobra, bo prowadzi do zaniku wiary w realną obecność Zbawiciela w Eucharystii, do tak naprawdę profanacji Eucharystii, dosłownie i w sensie takim można powiedzieć duchowym, ponieważ w duchowym traci się sakrum wobec tego największego z sakramentów, ale przede wszystkim również w tym sensie dosłownym. Depczesz samego Boga, czyli jeżeli robisz to świadomie i dobrowolnie, równie dobrze można powiedzieć, że zaciągasz na siebie ekskomunikę, ponieważ jeżeli bezcześcisz postacie eucharystyczne, to bezcześcisz samego Boga, a za to kara jest najwyższa, ponieważ nawet i nowe prawo kanoniczne przewiduje, że za zbezczeszczenie Eucharystii jest kara ekskomuniki. A więc nawet jeżeli najwyższa władza w Kościele mówi: tak, przyjmuj komunię świętą, nawet jeżeli twój własny proboszcz w parafii podczas jakiejś rzekomej pandemii mówi ci: masz tak przyjmować komunię na łapę, bo Pan Jezus cię zarazi, to nie masz prawa się go słuchać. To jest wymysł szatański wręcz bym powiedział wtedy. Te posłuszeństwo nie jest katolickim posłuszeństwem. Katolickie posłuszeństwo, raz jeszcze podkreślmy sobie, jest rozumnym posłuszeństwem. Pan Jezus cię nigdy nie zarazi. Pan Jezus jest lekarzem dusz, który przychodzi do ciebie, aby cię uzdrowić i aby dać ci swoją miłość, której tak bardzo pragnie twoja dusza. Dusza odrodzona przez Chrzest Święty i właśnie odżywiana, ponieważ również ta dusza ma taką samą analogię, jaką posiada ciało. Wiem, że ciało bez jedzenia staje się słabe i po prostu umiera. Tak samo jest z twoją duszą. Ono staje się słabe i podległe pokusom, a te pokusy prowadzą do jej upadku, czyli do tego zbezczeszczenia, zniszczenia świątyni samego Boga, wyganienia Chrystusa z twojego serca. Dopóki trwasz w łasce, trwasz razem z Chrystusem w Jego własnym życiu, ale kiedy tracisz łaskę uświęcającą poprzez to, że stawiasz w miejscu Pana Boga grzech, to wtedy i tracisz Pana Boga. Ale przede wszystkim katolickie posłuszeństwo, żeby wam zilustrować, również będzie takie, że jeżeli, to jest bardzo ważne, jakiś hierarcha Kościoła będzie narzucał ci coś dobrego, co jest zgodne z praktyką, odwieczną praktyką Kościoła, nie z jakimiś heretyckimi wymysłami modernizmu, wtedy masz obowiązek to przyjąć. My jako katolicy musimy być wierni papieżowi w sprawach wiary i moralności. I uznajemy, że jeżeli papież mówi ex cathedra, czyli w najwyższym swoim autorytecie, jako pasterz całego Kościoła powszechnego, tak podkreślają to dokumenty Soboru Watykańskiego I, Konstytucja dogmatyczna Pastor Aeternus. Ilekroć właśnie z tym autorytetem papież rzymski występuje, ale co bardzo ważne, nie każdy dokument papieski jest dokumentem ex cathedra. Jeżeli jakiś dokument papieski nie zawiera w sobie tego sformułowania, tak jak na przykład Jan Paweł II dał to sformułowanie, że on występuje jako najwyższy pasterz Kościoła i stwierdzał w nim, że kobiety nie mogą przyjąć święceń kapłańskich, to ten dokument nie jest ex cathedra, czyli nie wlicza się w samą również nieomylność. Nieomylny dokument jest tylko, kiedy papież występuje jako najwyższa głowa Kościoła w sprawach wiary i moralności, wtedy musisz się go słuchać. Ale jeżeli tak nie jest, jeżeli papież wydaje jakiś tam po prostu dokument, w którym padają przede wszystkim błędy, to ten dokument należy odrzucić. I na tym polega katolickie posłuszeństwo, żebyś był posłuszny temu, co Kościół mówi ci przez wszystkie wieki. Nie temu, co może powiedzieć ci jakiś najwyższy hierarcha nawet w tym Kościele. Bo jeżeli nawet papież Franciszek powie ci, że wszystkie religie zaprowadzą cię do Pana Boga, to nie słuchaj się tego. Jest to diabelska herezja niestety, a za papieża w tej chwili powinieneś jeszcze bardziej się modlić, do czego zachęcam. Módlmy się za papieża, posłuszni urzędowi papieskiemu. Jeżeli ktoś nie jest posłuszny papiestwu, nawet jeżeli człowiek, który piastuje ten urząd, piastuje go niegodnie, tak naprawdę nie jest miana godzien katolika, ponieważ ten urząd jest głową, a ciało bez głowy jest martwe. A więc przede wszystkim Lepiej jest, jeżeli istnieje zła władza, niż nie ma jej w ogóle. Jest anarchia, gdzie każdy decyduje, co on sam sobie będzie robił, decydował i jak on sam siebie zbawi. Bo dokładnie jest tak, jak powiedziałem, on wtedy sam decyduje, jak się zbawi, a nie zostawia to w rękach Chrystusa, który jest jako jedynym tym, który może nas poprzez Kościół Święty zbawić. Wszyscy ludzie, którzy doznali zbawienia, doznali zbawienia tylko dlatego, że zostali włączeni do tego Kościoła. Nikt nie został zbawiony przez fałszywą religię, nawet jeżeli w niej trwał. On został zbawiony wbrew tej fałszywej religii. Więc to tyle w temacie herezji indyferentyzmu. Ale wracając do posłuszeństwa, które zaznaczmy sobie jest cnotą główną, a to z racji tego, że nie ma bez posłuszeństwa postępu w życiu duchowym, ale znowu dobrze rozumianego posłuszeństwa. Zawsze odrzucaj błąd. Jeżeli jakikolwiek hierarcha próbuje ci coś narzucić, co jest sprzeczne z magisterium Kościoła tym odwiecznym, co jest sprzeczne z moralnością, co łamie twoje własne sumienie, a oczywiście twoje sumienie musi być ukształtowane w duchu katolickim. Nie słuchaj się tego, masz obowiązek to odrzucić. I w tym przejawiasz swoje posłuszeństwo wobec Kościoła Świętego i Ducha Świętego. Ale jeżeli jakiś hierarcha mówi ci rzeczy zgodne z katolickim nauczaniem, które odwiecznie jest cały czas, cały czas takie same i nie może się zmienić, ponieważ Chrystus jest niezmienny, a wiemy, że Kościół jest ciałem Chrystusa. Wtedy jak najbardziej w duchu posłuszeństwa, uległości przyjmuj to wszystko. To tym bardziej odnosi się do sakramentu spowiedzi świętej. Jeżeli spowiednik powie ci coś w jakimś problemie twojego życia, musisz być po prostu temu posłuszny. On bierze odpowiedzialność za twoją własną duszę, ale ty powinieneś przyjąć jego słowa w konfesjonale jak słowa samego naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego tak bardzo ważne jest posłuszeństwo. Bez niego nie ma postępu w życiu duchowym, ale posłuszeństwo tylko temu, co katolickie i przede wszystkim wbrew temu, co niektórzy hierarchowie głoszą. Jeżeli jakiś hierarcha ci głosi, że ekumenizm, który Kościół zawsze traktował jako nawracanie heretyków, jest nagle traktowaniem ich jak twoich własnych braci i utwierdzaniem ich w błędzie, to wiedz, że to jest kolejna herezja, na którą nie ma zgody. Bądź posłuszny Kościołowi. Apostołowie zresztą, kiedy w Dziejach Apostolskim w 4 rozdziale Żydzi chcieli ich biczować za to, że oni głoszą Chrystusa, a wiemy, że przecież robili to faryzeusze, kapłani, a więc hierarchia religii, w którą jeszcze apostołowie oficjalnie się wliczali. To apostołowie powiedzieli, lepiej jest słuchać Boga niźli ludzi. Bóg jest niezmienny. Kościół daje nam jeden i ten sam przekaz, uniwersalny dla wszystkich pokoleń i dla wszystkich wieków. Jeżeli ktoś temu przekazowi zaprzecza, to znaczy, że zaprzecza on samemu Panu Bogu, więc nie masz obowiązku się tego słuchać. Jeżeli ten przekaz jest zgodny z tym, co Kościół głosi zawsze, masz obowiązek w duchu posłuszeństwa tego przyjąć, a owoce będą takie, na ile ty przyjmiesz i te słowo, że tak powiem, wykiełkuje w twoim sercu poprzez twoje dobre uczynki i po prostu dopasowania swojego życia do tej nauki, która ma z ciebie uczynić świętego. Odrzucajmy błąd, przyjmujmy prawdę i niechaj ta prawda opiera się zawsze na rozumie, ponieważ wszystkie dogmaty i wszelkiej maści katolicka nauka Nie opiera się na tym, że po prostu to jest, że tak ktoś stwierdził, nie? Ale to jest po prostu oparte zawsze na nauce, oparte na ludzkim rozumie. Ale to i tak umywa się przede wszystkim do Bożego objawienia. Wszystkie katolickie, ortodoksyjne i tradycyjne nauki, ponieważ jeżeli ktoś chce być katolikiem, to nie może być nietradycyjnym katolikiem, bo to jest wtedy samo zaprzeczenie. Każdy katolik jest ze swojej natury tradycjonalistą, a to z racji tego, że tradycja jest źródłem wiary Kościoła, więc jeżeli ktoś mówi, że on nie jest tradycjonalistą, to on tak naprawdę przyznaje wprost, że jest protestantem, bo protestanci, jego bracia w wierze też odrzucają tradycję. Musisz być posłuszny przekazowi Kościoła wszystkich wieków, a będziesz zbawiony. To jest prosty przekaz katolickiej nauki. Jak poznasz, który przekaz jest prawdziwy? Poprzez rozum i badanie źródeł wiary. Święty Paweł mówi, badajcie duchy, czy są z Boga, czy z nie. A więc jeżeli rozumowo poznasz na podstawie jakichś źródeł wiary i tego, co Kościół głosił zawsze, że to jest dobre, to to przyjmuj. Jeżeli rozpoznasz, że to jest sprzeczne z tym przekazem Kościoła, który był głoszony od wieków, który mamy w dogmatach, masz obowiązek to odrzucać i to będzie prawdziwą miłością i posłuszeństwem wobec Pana Boga i Jego Kościoła.